Witajcie! Dzisiaj na moment wracamy do segmentu S U V-ów. W zeszłym tygodniu jeździłem nowym Leonem, którego wymieniłem na poliftową Atekę. Samochody, które mają bliźniacze systemy multimedialne, jednak kompletnie inne w obsłudze. I między innymi o tym porozmawiamy w dzisiejszym odcinku Project Automotive. Zapraszam. Przede wszystkim wyjaśnimy sobie kwestię liftingu. Ateca zyskała nieco zmieniony wygląd zewnętrzny, bardziej fikuśny napis modelowy na tylnej klapie, nowe multimedia i nowe zegary cyfrowe. No i to w zasadzie tyle. Testujemy wersję Xperience, która z założenia ma być nieco bardziej terenową odmianą. No i w sumie to się zgadza. Mamy bardziej terenowe dokładki, napęd na cztery koła, duży prześwit, no i dziewiętnastocalowe felgi, idealne do jazdy poza asfaltem. Więc tak jak zwykle w przypadku tego typu aut chodzi wyłącznie o wygląd, a nie o to, jak samo auto sprawdzi się w terenie. Takie felgi zdecydowanie nie sprzyjają jeździe terenowej, chociaż komfort na drodze będzie wystarczający. Po części to też zasługa adaptacyjnego zawieszenia D C C, ale o tym później. Najpierw zajmiemy się wnętrzem. Jest tu dość, no cóż, klasycznie, ktoś może powiedzieć nieco staro. Mamy normalny fizyczny panel klimatyzacji, nieco twardsze plastiki, prosty design, ale wszystko jest jakby takie przyjazne i proste w obsłudze, a same plastiki są nieźle spasowane. A obok ekranu przyciski skrótów i regulacji głośności. Czy nie można było czegoś takiego wrzucić do nowego Leona? Multimedia również takie same jak w Leonie, z tym, że im dłużej z nich korzystam, tym wydają się być przyjaźniejsze. Na pokładzie mamy pełen komplet asystentów jazdy, włącznie z kamerą trzysta sześćdziesiąt stopni ze znajomym widokiem trzy D, ale do samej jakości zwykłego rzutu z góry nie można się przyczepić. Rozdzielczość i jakość są bardzo dobre, nawet w nocy. Fotele pokryte są skórą, przy czym ten kierowcy jest wyposażony w elektryczną regulację i pamięć ustawień, a ten pasażera jest już regulowany ręcznie. To, do czego bym się przyczepił, to wcześniej wspomniane plastiki. Mogłyby być one nieco bardziej miękkie, a zwłaszcza tutaj, gdzie kolano dotyka konsoli środkowej. Nie ma też chociażby klimatyzacji dla drugiego rzędu foteli. Za to z przodu wraca klasyczne pokrętło dla świateł, a zegary cyfrowe są bliźniacze do tych w Leonie. Jednak to, co jest ciekawe, jeśli wyłączymy asystenta pasa ruchu, po kolejnym włączeniu auta nadal pozostanie wyłączony, w przeciwieństwie do Leona. Pozytywnie zaskoczył mnie też system audio Beats, który gra po prostu solidnie. Do takiego auta jest jak najbardziej wystarczający, miła odmiana w stosunku do wcześniej testowanego Polo.
Miejsca natomiast jest pod dostatkiem. Spokojnie zmieścimy tutaj trzy osoby, a sama kabina doświetlona jest przez ogromne okno panoramiczne. Bagażnik to pięćset dziesięć litrów pojemności, niewiele mniej od Karoqa, ale aż o sto mniej od Tiguana. Oczywiście klapa bagażnika jest bezdotykowo otwierana. Mimo że wszystkie trzy auta budowane są na tej samej platformie M Q B, to jednak propozycja Seata zdaje się być najmniejsza. Za to niekoniecznie najmniejszy silnik pod maską. Na tle swoich braci jest to najmocniejsza benzyna w tym momencie oferowana. sto dziewięćdziesiąt koni mechanicznych, trzysta dwadzieścia niutonometrów momentu obrotowego i setka w siedem sekund. Można powiedzieć, że jest to całkiem żwawy S U V. Dynamika jest w porządku, chociaż przełożenia skrzyni D S G są dosyć długie i momentami za sprawą dźwięku dochodzącego z silnika mamy wrażenie, że bieg już dawno powinien być zmieniony. Skrzynia biegów szybko reaguje na nasze polecenia, a na jej pracę wpływ ma między innymi zmiana trybu jazdy, podobnie jak na charakterystykę silnika. Podobnie też z pracą zawieszenia adaptacyjnego D C C. W trybie sportowym jest ono nieco zbyt twarde, za to w trybie normalnym jest po prostu wystarczająco komfortowe. W tym też trybie samochód bardzo chętnie pokona zakręty bez znacznego wychylania się na boki i o dziwo z doznań na kierownicy będzie nieco bardziej angażujący niż kompaktowy Leon. Można więc powiedzieć, że Ateca daje przyjemne doznania z jazdy, chociaż przy prędkości autostradowej, jak słyszycie, mogłaby być nieco lepiej wyciszona. W takich warunkach samochód spali około dziewięć litrów na setkę, co jest poprawnym wynikiem w tym segmencie. W mieście będzie bliżej dziesięciu jedenastu, chyba że będziemy korzystać z potencjału jednostki napędowej, wtedy przejdziemy w okolice trzynastu czternastu litrów na setkę. Poza miastem natomiast zejdziemy do sześciu siedmiu, jednak pamiętajmy, że mamy do czynienia z dość wysokim suwem z napędem na cztery koła. W trasie przyda się pakiet Travel Assist, czyli takie półautonomiczne użycie aktywnego tempomatu z rozpoznawaniem znaków drogowych, asystentem korka oraz aktywnym utrzymywaniem na pasie ruchu. Przy okazji jest też nadspodziewanie tani na tle swojej konkurencji. Kosztuje on dwa i pół tysiąca złotych, włącznie z asystentem pasa ruchu i asystentem parkowania. W Skodzie sześć tysięcy, w Volkswagenie pięć tysięcy sześćset złotych. Niestety nie możemy bezpośrednio porównać naszego konkretnego egzemplarza do Skody czy też Volkswagena, ponieważ Seat jest jedynym autem, które dysponuje w tym momencie dwulitrowym studziewięćdziesięciokonnym silnikiem, więc do porównania cenowego posłuży nam słabsza jednostka jeden pięć T S I.
Ateca z takim wyposażeniem, tylko że ze słabszym silnikiem jeden pięć E T S I to koszt stu sześćdziesięciu sześciu tysięcy siedmiuset złotych. Dopłata do Skody to dziesięć tysięcy złotych, natomiast do Volkswagena aż trzydzieści trzy tysiące. Zaś w porównaniu do chociażby Qashqai'a czy też Sportage'a, Seat będzie droższy o odpowiednio dwadzieścia i piętnaście tysięcy złotych. Taki egzemplarz, jaki dzisiaj testujemy, to równe sto osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych.
Tak więc, jak widzicie, rozstrzał cenowy jest niesamowity w obrębie niemal identycznie skonfigurowanych samochodów. Oczywiście będą się one różniły nieco wykończeniem czy też jakością niektórych dodatków, matrycowe L E D w Tiguanie czy też bardzo kiepskie kamery trzysta sześćdziesiąt w Nissanie. Mówiąc wprost, w tym segmencie każdy znajdzie coś dla siebie. I Ateca, podobnie jak Karoq ze swoim klasycznym wnętrzem, zainteresują niejedną osobę, tyle że Seat będzie po prostu z tej dwójki tańszy. A co wy sądzicie o Seacie Atece? Dajcie znać w komentarzach poniżej. Oczywiście zachęcamy Was do zostawienia łapki w górę pod materiałem, jeżeli Wam się podobało, i subskrybowania naszego kanału. Pomaga nam to w rozwoju. Dane techniczne i galerię zdjęć znajdziecie na naszej stronie. Link w opisie. Ja się z Wami żegnam, dzięki za dzisiaj i do zobaczenia.